Weź no tutaj ten, stań, ukucnij tutaj.
Ale nie wskoczysz przecież na mnie.
Znaczy wiesz co, na ciebie wskoczyć to ja wskoczę.
Tylko nie wskoczysz potem ze mnie.
No. A weź ty ukucnij i wstań, jak jestem na tobie.
Nie da się. No spróbuj wskoczyć. Nie mogę. Dobra. Idziemy dalej sąsiadów szukać.
Co?
Chodź, idziemy dalej.
Ale to co, wracamy do tamtych?
Mhm.
Wiesz co, ja widziałem dużą bazę. Tam jest tamta, wiem gdzie jest mniej więcej duża baza.
Tu są te.
Chodź. Chodź za mną, Marian. Weź sobie zjedz może, dziecko, bo...
A ile masz głodnego?
2 minuty. Nie wiem, zaraz ci powiem. 3 minuty, żeby spadło, tutaj jest jakaś baza. Poczekaj, bo jest chujowo postawiona, widzę. Chyba. W Workbenchu 50 żelaza jest.
Wszedłeś?
Tak.
Szału nie ma.
Weź sobie, weź żelazo. A tutaj jest pewnie skrzynka. Z tym totemem.
Dobra, nie ma sensu. Możesz rozebrać ile się da i...
No tutaj jest skrzynka z workbenchem, czyli trzeba wyczekać tą bazę. A nie. No to ja ci tutaj zbiorę ścianki boczne. Gdzie ty jesteś tam? Ma się nosa do interesu. Chodź, chodź. Gdzie ty idziesz?
Czekaj, trochę drewna zbiorę. No gdzie ty jesteś?
Nie. Po twojej lewej jest.
No.
Gdzie ty widzisz, gdzie?
Ale masz lagi, ty.
No ja wiem właśnie, nie wiem co się dzieje.
U mnie w miejscu biegłeś na przykład.
Aż mi się odechciewa dosłownie. Grać.
<laughs> <coughs> Chodź do tamtej metalowej może.
Chodź, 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 tu jest baza. Galanta. Jesteś?
Jestem, idę, biegnę. O, faktycznie galanta i...
To jeźdź tam to żelazo.
Aha. Kurczę.
Kurwa! Chuj te lagi szyny.
Laga mam.
No ja też nie wiem właśnie.
Tylko wiesz, że jak tam wyjdziemy, to możemy nie wyjść.
O ile wejdziemy. W galancie pobudowana.
Kurczę, jakie lagi mam.
Nie wejdziemy tam chyba nawet. Próbuję, obchodzę ją tylko jak mogę i...
Nie. Tego nie było, to bym...
No, jakby mnie tak nie rzucało.
No nie wskoczę tam.
Dobra. Tam dalej była jedna, jeszcze jakaś baza widziałem. Tam.
<coughs> Tam jest. Coś jest. Tamta rozebrana?
Te małe też będziemy. Tam jest rozebrana jedna, no. Ale obok tej rozebranej jest duża. Ja idę do tej małej tutaj najpierw zobaczyć, jak stoi. O, i tutaj jeszcze u góry jest jedna.
Czekaj, wracam do ciebie.
Na górze. Drzwi słyszałem jakieś.
Czekaj, czekaj na mnie.
Tylko nie wiem skąd, chyba z tamtej dużej. Nie da się.
Idziesz tamtą pozbierać, coś rozwalona?
Wiesz co, idę na razie na tą tutaj u góry.
Myślisz, że nam się uda?
Nie wiem, wysoka jest dość. Ty bijesz, klepiesz coś?
Ja biję.
Lubisz, jak cię stresuje.
Mhm.
Jeszcze nagrywasz? Ile ci zajmie? Czemu mi się gnojem wyrzucać?
No i chuj. Nawet nic nie ma takiego ciekawego. Ja nie wiem, czy tamtą da się pozbierać. I na tamtą niby rozwaloną zobaczyć. Jak się da pozbierać, to pozbieram, bo już mam 55 desek. Ale ona jest tak jakby niskopodwoziowa baza. Świeża.
Can you hear me? Zobaczymy. Tam z tyłu jest jeszcze jedna.
Ona jest naprawdę niskopodwoziowa. Kłada słyszę. Z tej... Ty klepałeś jakieś drzewo?
To ja klepię drzewo.
Kład jedzie, uważaj. Z tej dużej tutaj.
Ty rąbiesz?
Nie. Chowam się w krzakach.
Widzisz mnie?
Nie widzę cię. Nie patrz, nie rozglądam się na ciebie.
Biegnę do ciebie do krzaków.
Gdzie?
Do krzaków biegnę. Tutaj z gnatem jakiś biega, chuj.
C. C.
Co?
O kurwa. Tu jakiś chuj biegnie, ty.
No mówię do ciebie przecież ty, że z gnatem biega, a ty. Raszujemy go czy nie?
Hello, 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 friend, hello.
A to chyba Polak jest. Polak?
Co?
O, miło, miło.
O. <coughs>
Ładna baza.
Dziękuję.
No to chyba się pożegna z bazą.
Ich
<laughs>
się jeszcze tutaj rozpierdoli.
Trzeba koło trzeciej w nocy wejść. A ta?
Ta, na Polaka ta. Ty łukiem strzelasz?
Nie. Strzela z tej bazy do mnie strzela.
To ten z bazy. Tak.
Nie wiem skąd do mnie strzela.
Z góry strzelał.
No ja wiem, że z góry, ale teraz go nie widzę, przedtem go widziałem.
Ty znasz swojego sąsiada?
To też jest.
Halo, co jest?
A, też Polaki.
Halo, halo.
Halo!
Dobra.
Nie poczekam, aż mi drzwi otworzą. <laughs> Znowu. A otwierają.
Znowu cię zabiją. No wychodzą na dwór chyba, wiesz? Dwóch ich tam jest. Kurczę.
Siemka. Siemka.
Siemka. Co jest raz, dwa, trzy?
Jakie stroje, kurwa! Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
<coughs> Amigo!
Dobra, idziemy na jakieś inne bazy. <laughs>
Idziemy kogo innego szukać. Jak tu Polaki same to.
Gdzie ty pobiegłeś? Na pustynię?
Do wrąga.
Dobra.
Ale niedojrzały był jeszcze.
No to chodźmy.
Tu trzeba będzie wrócić.
Tam widzę jakąś bazę.
Ty czekaj, ja zobaczę, jak daleko do domu mamy. Kilometr 200.
No, tylko. To jest blisko. Blisko, bo my jesteśmy tak samo przy pustyni.
Ale w dobrym kierunku do domu już wracamy. O, jeszcze głodny jestem. Ty strzelałeś?
Jezu, to jest baza duża, ale tu... Nie.
Coś strzelało. Drzwi.
No nie mów mi, że zaczyna słyszeć głosy.
No drzwi słyszałem.
A ja kłada słyszę.
No. Jak oni tu kładem wjeżdżają na górę. Jeździ gdzieś.
Ja bym zajebał im tego kłada.
Ja się wystawię, a ty go zabij.
Bo oni jeżdżą po... Bo oni jeżdżą... Nie, nie będę zabijał. Oni jeżdżą po rudach.
Tu jest koleś jakiś, ty.
Gdzie?
Z tyłu.
Gdzie z tyłu?
Co jak jest wejście do...
Koło tej chaty gdzieś?
No tam z tyłu druga chata taka wielka jest.
Ty tam u góry jesteś? U góry jesteś.
No, ja jestem u góry. Tutaj, chodź w moją stronę.
Oni gdzieś tu... Kurwa, no tam kład jeździł, ja chciałem kłada zajebać.
Tutaj jest wielka chata też, ty, z tyłu.
No i niech sobie będzie, i tak jej nie damy rady. Nie, nie mamy C4. U mnie już fajny team.
Ja też. 11 minut mam.
Ja 3. 4.
Tu gość latał. Tu się nie wejdzie. Znaczy nie ma sensu.
Tam u góry jest baza.
Tam też jest baza.
No i tak i siak zaraz jebnę z głodu.
Dobra, idziemy, chodź. A nie ma surowego steka, żeby zjeść?
Nie mam, przecież nie poluję nawet.
Nie ma na co teraz za bardzo.
Kurwa, lagi.
800 metrów mamy do domu, chodź, idziemy.
A, żem zeskoczył se.
Słyszałem.
To jest jakiś koleś. To ty?
Gdzie? To ja. Nie, tu się nie skoczy, dobra, chodź.
Drzwi słyszałem. Ty idziesz na wprost do domu.
No.
95 sekund do zdechnięcia z głodu.
Dałbym ci, ale kamieniem się nie najesz.
Nie no, spoko, spoko. Ważne, żeby chociaż jeden doszedł do bazy.
A ty masz jeszcze nadal niesławny?
Zabrał z głodu. No.
Żeby nie
24 minuty.
Dobra, to skończymy na razie, dojdziemy do bazy i tyle. Przecież żadnej śpieszyny tu nie ma, ty.
Kurwa. Idę na górę, chodź ze mną, chodź.
Gdzie na górę? Tu?
Tu na górę. Tak. Daleko mamy do chałupy?
Pół kilometra.
Nie dojdę i tak i siak z głodu. 42 sekundy.
A, tu się coś dymi.
I maszyny chodzą o dziwo. Kurwa, naokoło trzeba obejść. Tam jest workbench. Jakaś chałupa. Samowrągi.
No to się najedz.
No i ja to zrobię. Zobacz, czy drzwi da otworzyć.
Nie da się.
A w workbenchu sprawdzałeś, czy coś jest?
Nie? Nie.
Ty łuk naciągasz?
Tak.
Dobra, idę tam na górę.
O, ale spadłem. Aż mam czarno. Nic nie widzę. Złamana noga. Dym widać tylko. Po ciemku. Co, da się tam wejść, czy nie?
Co jest trochę... Jest trochę chujnia, może i by dało radę to złożyć, tylko że ja tam nie podskoczę.
A jak masz do podstawienia coś? Nie da się nic postawić. No. Już mi się w miarę. Gdzie ja tego dzika zabiłem? Tu. Tu zwierzęcy, kurczę.
Aż ja pierdolę. Nie dzwoń.
Wyłącz ten telefon i tyle. Kurczę jest.
Ty... Myślałem, że zdechnę już.
A co, spadłeś?
Właśnie było blisko. Gdzie ty jesteś?
Próbuję...
A jak wkurwia ucho, to gdzie?
Ja jestem tu koło tej bazy.
Tu skakałeś gdzieś?
Tak.
Podskocz. Tylko od strony drzwi jesteś.
Mhm.
Ja już nie komentuję tych lagów. To jest workbench.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Autko na skałach. Gdzie? No stoi przy wejściu na tą bazę.
Dobra, widzę cię już.
No.
Dobra, i chodź do domu, nie ma sensu.
No nie ma sensu, bo to są tylko zabudowane... Ten... Tam jest główna baza, co się dymi.
Dobra, mam 400, 200 metrów, 300, no.
Gdzie?
No nasza.
Do bazy naszej?
No.
No to ja wiem gdzie jest, no tam jest koło drogi na połączeniu tych gruntów dwóch.
No. A patrzyłeś to auto, co tutaj na tym stoi?
Właśnie nie wiem, co to ma być, że te auta tak dziwnie stoją. Drzwi słyszałem otwierane.
Wiesz co, może one jeszcze były przed update'em stegowane i pozdejmowane koła i...
Nie, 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 nie. Bo to resetuję całą mapę, co nie? Restartuję od nowa.
A silnik jest wsadzony.
A może po prostu admini tutaj tak postawili te auta.
Może. Ja jeszcze gdzieś widziałem, a.
I zimno mi jest.
Mi też. Dobra, chodź do chałupy.
Tu jakąś bazę ma. Tutaj widzę jakąś chałupę. Dużą. Stodołę wręcz.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj taka stodoła stoi.
I need to eat.
Dobra, 4 minuty mam.
No ale tutaj coś chodzi.
Drzwi słyszałem.
No też właśnie. Coś klepiesz.
No.
Idę do nas do bazy. Może będzie jakiegoś dzika upolować.
No, jesteśmy tu. Tutaj jest ten dom. To tutaj są już dziki, a tam jest nasza chałupa, dobra.
<coughs>
Dzik przede mną ucieka.
Nie goni chyba.
Dobra, mam stek jednego.
Dobra, bo ja mam 3 minuty do...
Tam jest ognisko.
Gdzie, koło nas gdzieś?
Widziałem ognisko. Kurwa, z głodu zaś zjem tego steka, ale pójdę sprawdzić to ognisko.
Dobra, zjedz tego steka, ja tu owrągi mam nasadzone przecież. <coughs> Najgorsze jest to, że mi zimno jest, nie?
Mi też, 5 minut.
Ja mam 3. Dobra. Gdzie ty widziałeś ten?
Nie, wiesz to zamieć jest zbyt dużo.
Dobra, wracamy. Kurczę, za dużo drzwi mamy tutaj. Ale laga miałem.
Dobra, ja spierdalam, bo dzik zaraz ubije.
No. Chodź, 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 chodź.
2 sekundy zdechnięcia.
O, steki
Idę, a zimno mam. Co steki?
ci chyba zzieleniały.
Wszystkie. 96 minut do zdechnięcia. Sekund. Z głodu.
Powiem, że nawet trochę dropu mamy.
I nie zrobiliśmy.
Chyba ty.
Czemu lampy nie zapalasz? Kurwa jebana.
Paliwo. No trochę jest. Paliwa już by trochę zrobił. Ile to jest tych owrągów? 8. Tu są owrągi, jak chcesz do zjedzenia.
Gdzie? Gdzie? No nie widzę nic. Mnie dzik przekopał.
A ja mam gorąco. Nie masz.
Kurwa, ja nie będę.
Nie masz przy...
Nie zbieraj. Co nie mam?
A ja mam.
Będę miał chociaż jasno.
Kurczę, znowu. Nie zamarzasz już?
Ja od kiedy? Ja to prawie w ogóle nie zamarzałem. Buty mi wyleciały.
Nie masz butów?
Mam buty, mam.
A ja nie mam.
Zebrałem, bo sobie samobójstwo popełniłem. Słyszę jakiegoś cepa tutaj. Dlaczego to wszystko jest tak porzucane?
Dobra, kończymy na razie.
No możemy kończyć.
No. Czemu zgasiłeś?
Ale to... Co zgasiłem? Dzień już. Samo gaśnie.
<laughs> Ty gdzie jest na totem?
Goń.
Nie ma totema.
Jest to ten.
Wiem. Dobra, to nic, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.
Nerka.